Na początku był czas. Uwięziony w jednym punkcie, otoczony nicością. Pojedyncza nitka przemijania zamknięta w zastoju, kłębiąca się w swoim więzieniu coraz bardziej i bardziej. Kiedy czas wydostał się z punktu, zaczął, niczym strumyk wody w skale, drążyć materię w nicości, dzięki czemu pojawił się wszechbyt. Pierwsze bóstwo, dziecko czasu, powstałe z potrzeby istnienia. Wszechbyt stworzył wszechświat. Sam jednak nie mógł nadać kształtu i sensu znajdującej się we wszechświecie materii. To zbyt skomplikowane zadanie dla jednostki. Wszechbyt podzielił się więc na dwa boskie byty – materię i istotę. Zadaniem materii było nadać kształt nieskończonym ilościom materii, z której składał się wszechświat. Wyrzeźbić z nich wymiary, galaktyki, planety i wszystkie mniejsze byty, które znamy dzisiaj i które istniały miliardy lat temu. Istota miała z kolei nadać sens każdemu bytowi ukształtowanemu przez materię. Układała ona ziarnka piasku w ziemię, drzewa w lasy, planety w układy, gwiazdy w gwiazdozbiory. Nadała sens istotom żywym, dając pustym ciałom umysły. Wraz z postępami w procesie tworzenia okazało się, że wszechświat jest zbyt niezmierzony i skomplikowany, aby dwa byty, choćby boskie, były w stanie go stworzyć i się nim opiekować. Z konieczności opanowania chaosu materia i istota podzieliły się na dalsze, pomniejsze bóstwa. Z każdego bytu powstała jednakowa ilość nowych bóstw. Podzieliły się sprawiedliwie, a więc każdemu bóstwu materii odpowiadało jedno bóstwo istoty. Z materii powstał więc Bóg kosmosu, sprawujący opiekę nad wszelką materią we wszechświecie. Jemu najbliżej było do swego przodka. A z istoty bogini czasu, dbająca o czas jako pierwszy istotny byt, nadający sens wszystkiemu po nim. Dalej powstali Bóg wymiarów i jego odpowiednik Bóg wiedzy. Następnie bogini natury i Bóg wyobraźni. Po nich Bóg wojny i Bóg niewinności. Na końcu ziściło się dwoje bogów magii. Postanowili stworzyć uniwersalną listę zasad, której każdy wymiar i każdy byt we wszechświecie, w tym oni sami, musieli bezwzględnie przestrzegać. Nikt nie sprzeciwiał się temu pomysłowi, albowiem wiedzieli, że nic nie może istnieć bez zasad. Bogowie stanęli więc w kręgu, symbolizującym równość między nimi. Najpierw wszyscy wypowiedzieli chórem zasadę podyktowaną im przez wspólnego przodka, wszechbyt. I tak było. Potem wszyscy wypowiedzieli chórem zasadę podyktowaną im przez materię i istotę. I tak było. Następnie na środek okręgu wyszedł Bóg kosmosu. Rozejrzał się po swoich braciach i siostrach, po czym rzekł.
I tak było. Następnie na środek okręgu wyszła bogini czasu. Stała tak przez chwilę w absolutnej ciszy, po czym rzekła. I tak było. Następnie na środku okręgu pojawił się Bóg wymiarów. Spojrzał na wszystkie istniejące światy, po czym rzekł. I tak było. Następnie na środek wyszedł Bóg wiedzy. Jego ciało zabłysnęło niebieskawym światłem, po czym rzekł. I tak było. Następnie na środek okręgu wyszła bogini natury. Zachłysnęła się pięknem wszechświata, po czym rzekła. I tak było. Następnie na środek okręgu wyszedł Bóg wyobraźni. Wskazał na istoty żywe, błąkające się bez celu po wszechświecie, po czym rzekł. I tak było. Następnie na środek okręgu wyszedł Bóg wojny. Zderzył ze sobą klingi swoich mieczy, po czym wykrzyknął. I tak było. Następnie na środek okręgu wleciał Bóg niewinności. Owinął swoje ogony wokół siebie i spojrzał pozostałym bóstwom głęboko w oczy. Nie wypowiedział ani słowa, ale wszyscy wiedzieli.
I tak było. Następnie na środek okręgu wyszli bogowie magii. Spojrzeli na siebie nawzajem z lekko szyderczym uśmiechem, po czym wspólnie rzekli. I tak było. Na koniec wszyscy bogowie zgodnie wypowiedzieli dwunastą, ostatnią zasadę. Wymyśliwszy wszystkie zasady, bóstwa rozeszły się po różnych zakątkach wszechświata, aby podziwiać swoje dzieło.
Super, nie? Uwielbiam tę książkę z mitami. Niestety po katastrofie trochę się zniszczyła i tylko jedno opowiadanie jest w całości.
Tak, ciekawa.
Dziękuję, że mi poczytałeś. Nikt inny nie ma teraz czasu, wszyscy pracują. Hmm. Jak myślisz, czy wielcy przedwieczni naprawdę istnieją? I są tacy superpotężni?
Nie, nie sądzę.